Siemanko ludziska, tutaj Polski Kacper, a ze mną jest
GreekPL.
po mojej prawej stronie i Słonik, znany wam dobrze z serii Przygody Słonika.
Słonik.
I Greg, ten youtuber, który zawiesił swoją działalność na YouTubie, powróci.
Gdzie musi?
Słonik, co się stało z twoją trąbą?
Widzisz. Byłem na Ukrainie.
<laughs> Na Ukrainie. Ej, dzisiaj w odcinku mamy zamiar fundamenty pod rynek krakowski, który będziemy budować na naszym serwerze.
Fundamenty budynek.
Dobra, to bierzemy się do roboty.
Wymiary 100 na 150.
Tak? O, dobra. Czekajcie, ściszę sobie dźwięki.
Chyba.
Nie.
No. Dużo mam kobla.
Weźcie to drzewo out. Ja daję tam zero. No i co? Murzynki do roboty.
Ej, ci zaraz przy murzynie to się zmurzynisz. I właśnie nie wiem, czy przyspieszać to, czy nie przyspieszać.
Nie.
Właśnie to jest urodzinowy odcinek. Mój urodzinowy.
O.
Z okazji moich urodzin, i których to nie musicie wiedzieć. I jeszcze w opisie będzie link do mojego fanpage'a. Zalajkujcie i będzie fajnie. Bo tylko 33 lajki na Facebooku. I fundamenty będą z czego?
Chyba.
Z kobla.
Kobla. Cały rynek kobla.
Coś to tam na spawnie będzie ten.
Dobra. Co mogę robić?
Ja na razie tutaj tego cave'a zamurowuję. Link do fanpage'a będzie w opisie. Zalajkujcie, będę się cieszył. A to jest piętro wyżej sobie. Wyżej trochę.
Nie wiem, ale to i tak będziemy ciągnąć, nie? To będzie gigantyczne.
No ale
Widzowie, jak chcecie, żeby trąba słonika była już zdrowa, to dajcie łapkę do góry.
ten słonik to trąb. Słonik trąbę ci ukradli.
Słonik jest głodny, słonik teraz je.
No to takie małe to zrobiło, to ma być rynek.
Aha, to jest 100 na 100, okej. Właśnie, wymiar.
To chyba nawet 10 na 10 jest.
Będzie powiększany to.
Ale dawaj 100 kratek w tamtą stronę, albo nie, nie całe i tutaj trochę jeszcze w tą. Tylko żeby było w całej obwód, cała długość była 100 kratek. Ja ci, czekaj, zrobię. Zrobię ci ten, odkąd dokąd.
Ja będę wykładał.
Ja umiem liczyć.
Aha. Co z tego właśnie macie dwóje z matmy, nie?
Jeden. Dobra, witam was po cięciu. Nic takiego ciekawego się tam nie stało.
Oprócz tego, że może mamy już, nie wiem, 20%? Nie ma nawet.
No zrobiliśmy gdzieś tak z 25% budowy.
Ta, no, dwa, no. 50 od razu.
50% chyba podstawy.
Nawet nie ma.
No może i nawet nie ma. No.
Zobacz. Na mapie.
I tak dużo zrobiliśmy.
No.
My!
No.
Nie ty.
Nie, bo mi się Minecraft tak <laughs> zgraszował i mi się zepsuł i musiałem wyłączyć.
No a przynajmniej został jeszcze bardzo wielki kawał budowy.
Kurde. <laughs> Ja się cieszę, że my tego wypalonym stone'em nie zamienić. Nie, ten, nie.
Ej, no ja też się cieszę.
Powiedział to, że byśmy tego nie zabili nigdy.
2 dni. Maksymalnie. Minimalnie.
A, tydzień chyba.
A właśnie, kiedy będzie ta edycja tego serwera?
Mówiłem już. Nowy serwer, z którego będziemy aktualnie nagrywać najczęściej, którego powstanie na moim kanale seria.
Prawda. Dziesiątki tysięcy ludzi codziennie pozyskuje.
Ze mną.
28 lutego.
A, to jakieś 2 tygodnie jeszcze będą.
No, pod koniec ferii.
Będą, a nie będą.
Pod koniec naszych ferii.
Poprawna polszczyzna obowiązuje na tym serwerze.
Przecież mówiłem, będą.
Gdzieś będą. Głuchy nie jestem.
To jest Zamościanin.
A my jesteśmy chłopaki z LS-a.
Słoń, ty masz jakieś te uszy zepsute.
Słucham? Masz zepsute słońce?
Uszy masz zepsute.
No to co mówiłeś o słońcu?
O słoniu!
A, ja zrozumiałem słońce.
Słońce, coś tam. Ja też sobie to zrozumiałem.
Bo tak cicho mówię.
Głośno mówisz, strasznie.
Właśnie głośno mówisz.
Wiesz, co zrobimy z tym drzewem?
Co, TNT?
To. Już drzewa nie ma.
Jak się TNT robiło w ogóle w Minecrafcie?
Naucz się. Tylko nie da się powiedzieć. Musisz pokazać. Mój brat. Myślałem, że już mój brat wbije do pokoju. I tak ja dużo zrobiłem też.
No bardzo.
Całe to ogrodzenie.
Ramej no.
Sama rama. No, odezwał się, który mówi strasznie kurde po polsku.
Kto?
No ty, ramy. Rama, a nie ramy.
Ojej, a bo nas taka pani uczy, więc...
Stoję w powietrzu. Stoję w powietrzu, lol.
Kto, ty?
No, nie. Czanki mi się nie ładowały.
Greg, chodź tu, Greg. Chodź, chodź, patrz, mam dla ciebie ten.
Coś mu dał.
Mieczem. <laughs> Po pysku.
A ty masz łukiem.
Ha! Yeah!
No słoń, weź mnie już nie zabijaj.
Dobra, dobra, no. Ej! <laughs> Spadaj na drzewo.
Masz, Greg, pomściłem się. Pomściłem cię.
No weź mnie tepnij tam.
Eps, coś się stało, się dzień zrobił.
Tak, Suniu ma to.
O, sorry. No podeszłeś mi po zombiaka, no co się kurde śmiejesz, no.
Ja pierwszy do niego podeszłem.
Ja go pierwszy stykłem.
Ja pierwszy do niego podeszłem. Eee.
<laughs>
<laughs> Sorki. Mam mocny łuk.
Myślałem, że to słonik, nie? <laughs>
Lubię na ostro, tylko tyle ci powiem.
Aha, no super.
Słoń, to ty już lepiej jesteś, że mylisz zombiaka z człowiekiem?
Minecraftowy?
No i podeszłeś mi, no. W taką fazę trudno rozróżnić.
<laughs> Taką fazę trudno rozróżnić.
Szkoda, że tu w Minecrafcie nie dodano okularów.
Po co ci okulary?
<laughs> Żebyś widział.
Zostawiłeś mnie koblem, no to jest nie fair.
A chłopie, nie denerwuj mnie.
No, ale dobrze, że w Minecrafcie będzie o kukurydza.
Kurwa, sam siebie szczeliłem.
<laughs>
Przepraszam za wyrażenie. No.
Ile ci serducha zostało?
Pełne.
Haha.
Prawie pełne. Widziałem, jak się tam męczysz z wyjściem.
Bo budowniczy wszystko spierniczy.
Myślałeś, żeby w przyszłości być krawcem, Soniu?
Nie.
Czemu?
Ja po co mi to do szczęścia?
Czemu się śmiejesz? O, Soniu ma chyba jakiś sekret.
Ja? Powiem ci tak, że ja nie myślę.
Nie, nie wiem. No Słoniu, zacznij sobie od początku, a nie.
No.
No co ja tutaj zacząłem, o co ci chodzi?
No. A ludzie mówią, że słonie są mądre.
No bo słoń to jest najmądrzejszy ssak na ziemi.
A jednak się mylą.
<laughs>
Żeby nie było w nawiasie.
Zaś ci bana da mi zobaczymy.
<laughs> Dawaj.
Nie będę chamski, tak jak ty.
A o co chodzi?
Nie, nie, bo powiedział, że mi bana da.
Nie, nie dam ci bana, bo...
A jak mi da bana, to ja dam whitelistę. I tak jest, więc. Tylko go usunę z whitelisty.
Co, o ma opa tutaj?
No mam.
No.
Bo my razem płacimy za serwa.
No.
Dobra, widzimy się, jak już zrobimy to, co?
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Ja się nie zgadzam.
No co?
Takie coś. Co ty robisz?
Gówno.
To były głosy godowe słoni.
Bo ty wiesz, jak słonie się pojawiają.
No, albo ty wiesz, Soniu.
No ja jestem.
No wiem, że jesteś na serwerze.
Zaraz Greka zbanuję i...
Zaraz Sonia zbanuje. Będzie tylko tyle. Masz coś do żółwi, masz coś do mnie.
<laughs>
Bo troszkę lubię żółwia. Tajguna też trochę lubię. Trochę bardziej niż niektórych osobników.
Jaka na przykład.
Ha?
O kurde!
Co, zrobiłeś?
Bo te osoby pani miasta to nie lubię jakoś.
Kogo?
Pani miasta. Wiesz, o co mi chodzi. Paulinę. Creeper!
<laughs> Co, rozwalił?
Ci łeb.
<laughs> Co robisz?
A! Dostał. Ej, ty też masz coś takiego, jeśli kogoś trafisz z łuku, to takie dzwonienie jakby dzyn?
No?
Się nie wiem, czemu coś takiego dali.
Żeby było słychać, że trafiłeś.
Z expa. Dostał.
A za trafienie kogoś dostajesz expa?
Za zabicie go.
No ja nie mogę.
Czekaj, chcę tylko sprawdzić, czekaj. <clears throat> Dwa razy na P strzeliłem, dwa razy trafiłem. Nie, nie to daje mi expa. Nie tego zabiję. Bo przedtem go zabiłem. Zobaczę przy montowaniu.
Jak myślicie, ile to potrwa jeszcze?
No, myślę, że godzinkę.
Dużo. O, ja zaraz kończę, bo mi się nie chce grać.
Ja będę kończył, bo mi nie chce, już mi się odechciewa tego robić.
W Lola idę grać.
O, ja mam konto na LoLu.
O, o. To mam go to na lolu, a nie gadam.
Ale nie grasz. Kolejny ogóruś. Giniesz. Kurwa, spadłem na dół.
A który masz level?
To.
17 chyba.
Ja mówię do Kacpra.
Ja sprzedawałem konto, nie pamiętam. Kolega nam chciał swoje sprzedać konto, mi chciał sprzedać swoje 200 zł, a jest w brązie pierwszym. A chciał mi swoje konto za 200 zł. Jeszcze mi wmawiał, że ma skórki, a z tego co widzę, to on gra piekielnie długo w to i dostaje skórki za darmo. I...
A czy to prawda, że jak się ma już 10. level, to się ma wszystkie po bohaterów za darmo?
Nie. Kto ci tak mówił?
W internecie widziałem.
To pozdro.
Na filmiku, że jak ma się...
A jest cięcie, czy to leci na dole?
Leci.
Aha.
Ja mam kupionego tylko Sivir i Warwicka.
O Jezus, Warwickiem nienawidzę grać. A ja Variusem ja gram genialnie.
Właśnie uwielbiam grać.
Variusem wszystko dobrze.
Varius.
Varius.
Dobry jest, ale Vel'Koz też jest to dla mnie dobry.
No. A Kacper, a jakim bohaterem na samym początku zacząłeś grać?
Ja Asą.
Pierwszym moim bohaterem, pamiętam, to był Garen. I
Mój
O!
to było jeszcze bez tej pierwszej skórki, co tą pierwszą skórkę miał niby, to teraz jest ta nowa skórka jego, a ja grałem jeszcze na jego starej skórce.
pierwszy...
Nie starej skórce?
Fajna ta nowa suka jest fajna.
Mhm. Ja grałem jeszcze na starej, ale już nie pamiętam, jak to się nazywa. Jak wygląda.
Moją...
Mój pierwszy to był Ryze.
No.
Boże, na Ryze'a to ja lubię grać, bo jakoś na Ryze'a mi się dobrze gra.
Ja lubię grać Asą.
A Masterem. Kto nie lubi Masterem grać?
Ja.
Czemu?
Nie lubię nim grać po prostu.
Chłopie, ogarniasz i jesteś królem.
Czekaj, i ten ognisty bohater to jest dobry, ten, wiesz.
Możemy sobie dzisiaj zagrać.
Ten, co taki słup ognia daje, rozumiesz?
Brand.
Wiem, Brand. To nim jakoś nie ogarniam.
Ale ja nie ogarniam.
Ale grałem nim. Nawet się tak źle nie gram. On jest dobry, jak podpala.
A czy ktoś z was ma takiego bohatera, którego transformacja jest naj...